W Warszawie, w Insty- Narodowym Instytucie Geriatrii, Reumatologii i Rehabilitacji odbywa się badanie, które jest bezpłatne dla pacjentów, którzy przebyli COVID i mają zespół przewlekłego zmęczenia.
Zgłosiłem się do projektu, ponieważ nie wiedziałem właściwie, co się ze mną dzieje. Byłem zmęczony, miałem problemy z koncentracją, z pamięcią, trudniej wykonywało mi się codzienne zadania, codzienne rzeczy. Wyniki badań były w porządku. I kiedy dowiedziałem się o takim badaniu, pomyślałem, że może mieć to związek właśnie z tym, że przechorowałem COVID dziewiętnaście.
Ono ma bardzo wiele masek, stąd ma różne objawy i o tych objawach chciałam panu, Państwu dosłownie parę zdań powiedzieć. Zauważyliśmy, że u pacjentów z przewlekłym zmęczeniem występują jeszcze dodatkowe inne objawy. Bóle, zawroty głowy, częste infekcje, na przykład bóle gardła, zaburzenia snu, takie jak brak odpoczynku po śnie czy po wysiłku intelektualnym. I dlatego chcemy, żeby pacjent do nas trafił, ponieważ będziemy starali się mu pomóc.
Dużym atutem projektu jest praca zespołowa, ścisła, dobra współpraca pacjenta, uczestnika projektu z lekarzem, z fizjoterapeutą i również z psychoterapeutą.
W naszej terapii robotycznej możemy prowadzić terapię nie tylko ruchową, ale również terapię poznawczą, na której będziemy się skupiać na poprawie pamięci, koncentracji, uwagi u pacjentów, dzięki czemu terapia będzie bardziej kompleksowa i będzie skupiała się na różnych problemach pacjenta ze zmęczeniem pokowidowym.
Liczymy, że efektem naszych prac będzie poprawa jakości życia, snu, bólu, zmniejszenie tych, tej, tych infekcji.
Podczas sesji psychoterapeutycznych, których jest dwanaście, pracujemy nad powrotem pacjenta do poziomu aktywności, które były pacjentowi bliskie przed zachorowaniem.
Do udziału w projekcie zapraszamy osoby między osiemnastym a sześćdziesiątym piątym rokiem życia, u których objawy przewlekłego zmęczenia wystąpiły po infekcji COVID dziewiętnaście i utrzymują się przez minimum pół roku.